Bogactwem Rzeczypospolitej były jej dobra naturalne. Lasy, łąki, pastwiska i rzeki leżały u podstaw egzystencji ludzkiej. Były źródłem zaspokojenia fundamentalnych potrzeb, schronienia i ciepła. Choć właścicielami rozległych majątków ziemskich w czasach feudalnej Rzeczypospolitej była szlachta, duchowieństwo i król, to największym beneficjentem surowców i płodów leśnych byli chłopi. Korzystali z praw nazywanych wówczas wolnościami. Były to służebności gruntowo-leśne lub inaczej serwituty. Z lasów, pastwisk i łąk obciążonych służebnościami pobierano wiele surowców naturalnych. Upadek Rzeczypospolitej w XVIII wieku nie zmienił tej sytuacji. Na ziemiach będących częścią monarchii habsburskiej, nazywanych Królestwem Galicji i Lodomerii lub po prostu Galicją, utrzymano dawne prawa służebne. Służebności w czasach Rzeczypospolitej powstawały na wiele sposobów. Najczęściej władający danymi ziemiami król lub szlachcic nadawał poddanym lub duchowieństwu określone prawa, zgodnie z którymi pobieranie płodów i surowców naturalnych z jego majątku miało się odbywać w określonym porządku i wymiarze. Nadania nie stanowiły jednak osobnego aktu, lecz były częścią przywilejów, testamentów, aktów lokacyjnych, aktów erygowania parafii, umów i donacji. Prawa służebne były bardzo zróżnicowane. Najczęściej pozwalały uprawnionym osobom pobierać surowce leśne. Zbierano wówczas drewno opałowe i budowlane, ściółkę leśną oraz płody leśne. W XIX wieku obowiązywały tak zwane wolnice. Był to dzień tygodnia, w którym poddani mogli wejść do lasu i zabrać odpowiednią ilość surowców. Innym, często stosowanym prawem służebnym była możliwość wypasu bydła na pastwiskach. Umożliwiało to kilkunastogodzinny wypas zwierząt gospodarskich w ciągu dnia.
Niezwykle ważnym prawem służebnym był wypas bydła w lasach dworskich. Zwierzęta żywiły się owocami dębów i buków, trawami, korą, paszą z listowia i igliwia oraz pędami młodych roślin. Drewno budowlane wydawane było na podstawie odrębnych pozwoleń. Wykorzystywano je również do budowy całego zaplecza gospodarskiego, jak ogrodzenia pastwisk i zagród, narzędzi i inwentarza rolniczego, a także nieruchomości położonych w pobliżu rzek i jezior, czyli promów pasażerskich i towarowych, kanałów, chodników i drogowskazów. W 1848 roku w Galicji zniesiono pańszczyznę i stosunek poddańczy oraz nadano chłopom ziemię na własność. Władze austriackie nie zdecydowały się jednak wówczas na uregulowanie służebności, nakazując, by zostały utrzymane w obecnym stanie do czasu wydania odpowiednich regulacji prawnych. Zniesienie pańszczyzny pozbawiło właścicieli ziemskich darmowej siły roboczej, wobec czego przestali respektować służebne prawa poddanych. W konsekwencji tych działań doszło do masowych protestów i sporów na linii wieś-dwór. Poddani starali się wówczas dochodzić sprawiedliwości na różnych płaszczyznach. Zdarzały się sytuacje, w których siłą próbowano dochodzić swoich praw. Konflikty przeradzały się wówczas w starcia ze służbą leśną broniącą dostępu do lasów i pastwisk dworskich. Gdy dnia dzisiejszego ekonom, leśniczy i arendarz kobylańscy z chłopami kobylańskimi w Kobylanach na drodze publicznej zastąpiwszy poddanych niżej podpisanego z drzewem jadących rozbili i rzeczy im gwałtem pozabierali. Składano protesty i pretensje do administracji lokalnej. Skargi i zażalenia kierowano również do władz centralnych, dworu wiedeńskiego i samego cesarza. Gdy te działania zawodziły, sprawiedliwości próbowano szukać w sądach. Oskarżenia płynęły również ze strony ziemian, pozywających chłopów o kradzieże i dewastację lasów. Ogłoszony w 1853 roku patent cesarski nakazywał zniesienie serwitutów za odszkodowaniem lub ewentualną regulację. Likwidacja serwitutów nie następowała jednak z urzędu, a na żądanie stron, dlatego cały proces był rozciągnięty w czasie.
Po wydaniu odpowiednich rozporządzeń służebności stopniowo znoszono. Powoływano lokalne komisje serwitutowe, które miały rozpoznać prawa służebne każdej gromady, miasta i parafii, oszacować ich wielkość i wartość. Najważniejszym źródłem wiedzy dla komisarzy były dawne dokumenty, jak nadania, przywileje i opisania urbarialne. Dowód stanowiły również przesłuchania społeczności lokalnych reprezentujących różne grupy społeczne i profesje. Byli to chłopi, mieszczanie, rzemieślnicy, służba leśna i administracja dworska. Zanim złożono zeznanie opisujące funkcjonowanie serwitutów, każdy świadek musiał złożyć przysięgę na prawdomówność oraz w punkcie ogólnym przedstawić swoją sylwetkę. Nazywam się Franek Cukla. Liczę lat 72. Ojciec ośmiorga dzieci. W Ociece zamieszkały. Sądzony ani karany nie byłem. Kolejnym krokiem lokalnych komisji było sporządzanie wykazu osób uprawnionych do korzystania z danego prawa. Spisy zawierały imię i nazwisko gospodarza z numerem domu. Każdy dokument wieńczyły podpisy reprezentantów wsi lub miast z pieczęciami. Dokumentacja była niezwykle ważna z punktu widzenia chłopów, bowiem zabezpieczała prawa indywidualnych gospodarzy do udziału w ostatecznym odszkodowaniu. Niezwykle ważnym punktem w rozpoznaniu spraw były wywody techniczne. Powołani eksperci określali w dokumencie wymiar każdego prawa, czyli ilość pobieranego surowca w roku oraz jego wartość. Włościanom gminy Turaszówki, dwóch części Dobieskiej i Potockiej, przysługuje prawo pasienia bydła, to jest krów, jałówek i koni, wspólnie z bydłem dworskim na ugorach i ścierniskach dworskich. Następnie w obecności komisji, pełnomocników dworu i gromady sporządzano główny protokół. W trakcie wspólnego posiedzenia strony mogły wyrazić zgodę na wykup lub regulację praw i formę odszkodowania. Jedną z możliwości odszkodowania dla gromady za zniesione prawa służebne było przekazanie wsi odpowiedniej kwoty pieniężnej obliczonej na podstawie szacunków technicznych. Inną możliwością było przekazanie gminie ekwiwalentu leśnego wydzielonego z lasów dworskich. Taki obszar leśny mógł stać się własnością całej gminy lub wspólnotą gruntową osób, które posiadały dotychczas prawa służebne.
W przypadku wykupu i regulacji praw służebnych mieszczan i magistratów oraz parafii najczęściej dochodziło do porozumienia. Spisywano wówczas ostateczny protokół, który komisja lokalna przedstawiała do akceptacji Komisji Krajowej z siedzibą we Lwowie. Po akceptacji publikowano wyrok kończący cały proces. Najczęściej jednak w trakcie prac komisji dochodziło do konfliktów pomiędzy wsią i dworem. Punktem zapalnym była sama idea wykupu praw, która nie podobała się chłopom, oraz szacunki techniczne, wymiar i wartość praw, a także proponowane kwoty pieniężne lub powierzchnie lasów jako odszkodowanie za zniesione serwituty. Niezadowoleni chłopi, bez względu na zniesienie służebności, próbowali czasem siłą realizować dawne prawa. Dochodziło wówczas do aktów dewastacji i kradzieży drewna. Gminy niezadowolone z orzeczeń komisji masowo składały odwołania od wyroków lwowskich organów do Ministerstwa Spraw Wewnętrznych w Wiedniu i Dworu Cesarskiego. Większość odwołań nie przynosiła jednak pożądanego efektu. Ostatnią możliwością było złożenie odwołania do samego cesarza. Masowo kierowano prośby do Franciszka Józefa I, których charakter podkreślał wyraźnie mit dobrego cesarza, obrońcy chłopów. Najjaśniejszy Panie, Panie i najłaskawszy monarcho, cesarzu i ojcze nasz, Bóg najwyższy wszechmogący na wysokości, u ich mości świątobliwej majestat cesarski ma staranności, jako też o nędznych i ubogich stanach na ziemi, przez co my, jako nędzny i ubodzy ludzie, odważamy się udać, jako z najgłębszą pokorą w naszych niedolegliwościach, tu niżej wyjaśnionych i podanych. Konflikty o serwituty w Galicji były nieodłączną częścią procesu wykupu i regulacji praw służebnych. W większości przypadków Komisja Krajowa we Lwowie uznawała wyrok rekomendowany przez komisje lokalne bez względu na waśnie i spory oraz brak akceptacji wypracowanej formy odszkodowania. Gminy zmuszone były do przyjęcia wyroku, a bezpośrednią konsekwencją działań komisji lokalnych i całego procesu wykupu i regulacji serwitutów było powstanie lasów gminnych i wspólnot gruntowych, które przetrwały do czasów współczesnych. Dzisiejsze lasy gminne, użytkowane przez poszczególne wsie i wspólnoty gruntowe, powstały w drodze wydzielenia lasu dworskiego lub jego zakupu za pieniądze przekazane gminom w ramach odszkodowania za zniesione prawa służebne.